Cześć, witam Cię w drugiej e, części systemu podstaw Joomla. Dzisiaj opowiem Ci głównie o strukturze samego systemu Joomla oraz e, dokończymy to, co zaczęliśmy w poprzedniej części kursu, czyli zmienimy język w naszym systemie Joomla. Ok, więc e, jak widzisz, nasz system jest w języku angielskim, więc aby zmienić język, należy pobrać odpowiednie pliki instalacyjne. Możemy to zrobić na stronie joomla kropka p l. Wchodzimy w sekcję, gdzie można pobrać najnowszą Joomlę, jak i również pakiety języka polskiego. Ponieważ kompletny pakiet języka polskiego tutaj jest w wersji jeden pięć dwadzieścia cztery, najpierw uaktualnimy naszą Joomlę do tej wersji. Aby to zrobić, trzeba ściągnąć łatkę aktualizacyjną, więc klikamy na odpowiedni plik, aby go pobrać. Ok, dobra, on się tutaj nam załadował. I teraz w tym momencie jedyną rzeczą, jaką musimy zrobić, to jest wgranie do katalogu głównego, czyli w moim przypadku htdocs Joomla jeden pięć, tych plików, które zostały ściągnięte. Więc rozpakowujemy je, zastępujemy. Ty będziesz musiał prawdopodobnie to zrobić na serwerze F T P. I mieliśmy jeden pięć dwadzieścia trzy, teraz mamy jeden pięć dwadzieścia cztery. Ok, w tym momencie przejdźmy więc do instalacji pakietu językowego. Znowu należy go pobrać. Tutaj klikamy pobierz, zapoznajemy się z licencją i zapisujemy pliki na dysku. Ok, zostały one zapisane. Tym razem trzeba wejść w Extension, Install and Uninstall. Tutaj de facto instalujemy lub odinstalowujemy wszystkie pakiety. Znajdujemy nasz pakiet językowy, robimy Upload File and Install i w tym momencie mamy zainstalowany pakiet językowy. Czekamy moment i dostajemy komunikat, że został on zainstalowany. Aby zmienić język, trzeba wejść w Extension, Language Manager. Zmieniamy tutaj na Polish, Default. W tym momencie zmieniliśmy to na stronie frontowej. Trzeba zmienić jeszcze z administracyjnej części, tak samo. Polish i Default. Tu jak widzisz, już nam się zmieniły napisy na polskie. W stronie frontowej, ok, odświeżmy ją. Też mamy tutaj część napisów w polskim. Zapamiętaj nazwę użytkownika, szukaj. Są to tak naprawdę napisy, które są tłumaczone przez taką komendę jtext, więc nie wszystkie się zmieniły, bo tutaj cały content jest w języku angielskim.